Im dłużej to trwa, tym mniejsze szanse, że Lewis Hamilton będzie chciał się nadal ścigać. Tak sytuację siedmiokrotnego mistrza świata podsumował na antenie stacji Sky Sports Greg Slater. Od tamtej pory coś drgnęło, głównie po stronie F I A, ale do końca tej historii jeszcze naprawdę daleko. Daleko również do startu sezonu, ale to nie oznacza, że nie ma o czym mówić, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, szesnastego stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. W minionym tygodniu branżowe media bardzo mocno się ożywiły. Jest to głównie związane z tym, że zespoły oraz kierowcy wrócili do pracy. Oczywiście mówię tutaj o tej części sportowej, o tej części medialnej, bo fabryki w tym okresie pracują absolutnie bez przerwy. Poniedziałek przyniósł sporo informacji z wewnątrz Mercedesa za sprawą dwóch publikacji, Sky Sports oraz B B C. Czas tych publikacji, tematyka tych publikacji oraz obecność wypowiedzi poważnych figur z Mercedesa, oczywiście anonimowych, to jest coś, co łączy te obie historie i sugeruje, że całość nie jest chyba przypadkowa. W skrócie, Lewis Hamilton nadal jest rozczarowany tym, jak wyglądało to zakończenie sezonu. Lewis Hamilton nadal nie wierzy w to, że może być lepiej w kolejnym sezonie. F I A nie robi nic, żeby odwrócić tę sytuację, żeby wyprasować ten obrus, który mocno został pomięty po tym ostatnim wyścigu sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie mam wątpliwości, że te podszepty, które wyszły ze strony Mercedesa, były swoistą próbą zmotywowania albo zmuszenia wręcz F I A do działania. Realizuje się scenariusz, o którym Wam mówiłem tuż po tym, jak Mercedes zrezygnował z apelacji. Mercedes zrobił ukłon w stronę F I A, ukłon w stronę całego sportu, a teraz oczekuje, wręcz wymaga czegoś w zamian. Mówiłem wtedy, że konsekwencje tej ugody, która została zawarta, nie mam wątpliwości, że taka ugoda była, są trudne do przewidzenia i tak rzeczywiście jest. Na razie spełniają się te kwestie łatwiejsze do przewidzenia. Nazwisko Masi oraz Tombazis nie znalazło się w dokumentacji, która została opublikowana przez F I A, w dokumentacji dotyczącej struktury federacji w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale tutaj uwaga, włoski Motorsport pisze, że nie jest to sygnał, że obaj panowie stracili pracę, ale próba ukrycia ich w tym okresie, kiedy będzie prowadzone dochodzenie. Wiemy o tym, że media społecznościowe potrafią zrujnować komuś życie. Michael Masi na pewno nie miał łatwego okresu, więc być może to jest próba, żeby go nieco odsunąć, a potem powróci, kiedy te kwestie, powiedzmy sporne, zostaną wyjaśnione.
Nieoficjalnie mówi się, że usunięcia właśnie tych dwóch osób domagał się Mercedes, ale zespół deklaruje, że żadnej ugody nie było i żadnych wymagań ze strony zespołu w tym zakresie po prostu nie ma. Warto również podkreślić, że już w trakcie sezonu pojawiały się liczne sugestie, że to, co robi dyrekcja wyścigu, sposób prowadzenia tej rywalizacji nie jest odpowiedni, nie jest właściwy. Było pełno zastrzeżeń do pracy Michaela Masiego i nie tylko ze strony Mercedesa, ale również ze strony innych osób. No i teraz Mercedes twierdzi, że nie ma żadnej ugody, że nie ma żadnych wymagań, natomiast telewizja Sky Sports, konkretnie Ted Kravitz, mówi o tym, że Mercedes ma wymagania w zakresie analizy tego, co złe wydarzyło się w trakcie sezonu, czyli przeanalizowania wszystkich wydarzeń, gdzie były skargi, gdzie sugerowano, że ta rywalizacja została poprowadzona w niewłaściwy sposób. Numer dwa, wprowadzenie zmian. Takich zmian, które spowodują, że ta rywalizacja będzie łatwiejsza do sędziowania, ale też łatwiejsza do rozstrzygnięcia, czyli te wszystkie kwestie sporne, te wszystkie szare strefy związane z tym, jak zachowują się kierowcy, po prostu zostaną wyrównane. I ostatnia rzecz, całkowity zakaz komunikacji pomiędzy dyrekcją wyścigu a szefami zespołu, a może właśnie odwrotnie, żeby szefowie zespołu nie wywierali żadnej presji na to, jak pracują sędziowie, jak pracuje dyrekcja wyścigu. Trudno powiedzieć, czy to ta presja ze strony brytyjskich mediów inspirowana przez te potrzeby z Mercedesa popchnęła nowego prezydenta F I A do działania, a może czekał on na powrót właśnie tych szefów zespołów i kierowców do fabryk, aby na to zdarzenie, na te wydarzenia spojrzeć kompleksowo. Bardziej pasuje mi ten pierwszy scenariusz, bo przecież F I A ma wszystko, co jest potrzebne do oceny tej sytuacji. Te nagrania, te protokoły są na pewno w biurach przy placu Concorde i można się tym zająć i wcale wkład szefów zespołów i kierowców nie jest potrzebny. Na pewno nie trzeba było tak długo czekać. Tymczasem nowy prezydent F I A Mohamed Ben Sulayem wolał jak na razie publikować w mediach społecznościowych zdjęcia, chociażby przed tym biurem przy placu Concorde czy innym biurem w Genewie, zamiast konkretnie zająć się tą kwestią. Wewnętrzne dochodzenie oficjalnie ma ruszyć w poniedziałek, czyli jutro, i potrwać kilka tygodni, ale ostateczne zmiany mają zostać wprowadzone tuż przed startem sezonu. Przyznacie, że nie jest to zbyt szczęśliwy kalendarz, jeżeli poważnie weźmiemy pod uwagę to, że Lewis nie wierzy, nie ufa F I A i nie chce brać udziału w takiej rywalizacji, kiedy te decyzje zostaną oficjalnie przyjęte w tygodniu przed startem sezonu. No to co, no Lewis wycofa się, powie nie jadę, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Ten czas na reakcję moim zdaniem już był i trochę ten nowy prezydent F I A ten moment na działanie, na pokazanie siebie w akcji przespał.
Choć do grona potencjalnych zastępców Lewisa Hamiltona dołączył w minionym tygodniu Sebastian Vettel, to są wypowiedzi niemieckich ekspertów, to nadal wierzę, że górę weźmie taka sportowa złość i chęć udowodnienia swojej wielkości przez Lewisa Hamiltona właśnie na torze, ale Lewis może również chcieć udowodnić, pokazać swoją wielkość, odchodząc z tego sportu. I tu nie chodzi o to, jak my postrzegamy Lewisa Hamiltona, jak postrzegają go dziennikarze na całym świecie, ale o to, jak Lewis postrzega sam siebie i swoją rolę w tym sporcie. Lewis na pewno ma świadomość, że jest ogromną osobowością, jest ogromną gwiazdą, jest też świetnym ambasadorem tego sportu. Wielokrotnie był za to chwalony, że robi dużo, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, żeby złamać ten rynek. Lewis ma za sobą również dużą ilość fanów, którzy podążają bardziej niż za sportem właśnie za nim. Zabierając to wszystko, Lewis może chcieć dać nauczkę tym, którzy kiedy prosił, nie byli w stanie zapewnić uczciwej rywalizacji. To właśnie ta uczciwa rywalizacja prowadzona przez F I A zdaje się być niewielką ceną w stosunku do tego, co do zaoferowania światu Formule jeden ma Lewis Hamilton. Po fali krytyki dotyczącej Masiego pojawia się też wiele pytań, kto mógłby go zastąpić. Na początek zadajmy sobie dwa pytania. Czy Michael Masi musi odejść? To jest pytanie numer jeden. I czy jego odejście gwarantuje, że od razu, automatycznie będzie lepiej? Moim zdaniem Michael Masi musi odejść, ale to nie daje żadnej gwarancji na to, że będzie lepiej, że będzie bardziej przejrzyście, że będzie bardziej uczciwie. Masi nadużył zaufania absolutnie wszystkich, nas kibiców, kierowców, szefów zespołów. No i żeby odbudować to zaufanie, potrzebna jest zupełnie nowa twarz, zupełnie nowa osoba bez tej złej przeszłości. Inaczej to po prostu może się nie udać. Problem w tym, że takiej twarzy nie widać na horyzoncie. Choć Masi, jak pamiętacie, objął to stanowisko dyrektora wyścigu w takich nagłych, tragicznych okolicznościach, to jednak był prawą ręką Charlie'ego Whitinga, czerpał z jego wiedzy i doświadczenia, dlatego wydawał się być najlepszym kandydatem na to stanowisko. Co więc zawiodło? Chyba brak odporności na to ujadanie tych wściekłych, wielkich psów oraz brak jasno postawionej granicy. W przypadku Whitinga wszyscy, absolutnie wszyscy wiedzieli, gdzie ta granica jest i nawet nie próbowali się do niej zbliżać. W przypadku Michaela Masiego ciągle próbowali przesuwać tę granicę, a ten przyparty do muru, kiedy już nie miał innego wyjścia, podjął bardzo odważną decyzję. Problem w tym, że podjął tą decyzję złą, podjął tą decyzję niezgodnie z zapisami regulaminu, jakimi ta rywalizacja powinna się kierować. Problem dyrygowania wyścigiem jest zdecydowanie bardziej złożony i nawet pojawienie się innego dużego nazwiska, takiego chociażby jak Marcin Budkowski, o tym za chwilę, go nie rozwiąże. A właśnie, jeżeli chodzi o Marcina Budkowskiego, to w trakcie tygodnia dowiedzieliśmy się, że polski inżynier rozwiązał się, rozstał się z Alpine i sądząc po geście, jaki wykonał na kilku zdjęciach na zamknięcie sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wiedział już o tym zdecydowanie wcześniej i to pożegnanie nie odbyło się w najlepszej, w miłej atmosferze. Budkowskiego teraz czeka prawdopodobnie kilka dobrych miesięcy w ogrodzie, przynajmniej tak wynika ze zdjęcia, które opublikował w mediach społecznościowych.
A co potem? A potem być może ponownie zasili szeregi F I A i być może właśnie on obejmie to stanowisko dyrektora wyścigu. Taki scenariusz sugeruje niemiecki Auto Motor und Sport. Odesłanie Budkowskiego może mieć i pewnie ma związek z tym, że Otmar Szafnauer nie tak dawno odszedł z Aston Martina. Przez moment można było sądzić, że ten czas spędzony w ogrodzie nie będzie potrzebny, bo obaj panowie zamienią się miejscami, a wtedy pewnie zespoły dojdą do porozumienia i ten okres dwunastomiesięcznej przerwy czy dziewięciomiesięcznej przerwy nie będzie potrzebny. Natomiast Stroll zaprosił w międzyczasie do współpracy Mike'a Kracka, człowieka z przeszłością w Formule jeden, szczególnie w Sauberze, ale również przez lata związanego z programem wyścigowym B M W. To jest człowiek, który cieszy się dobrą opinią w środowisku, przynajmniej takie są informacje, do których udało mi się dotrzeć. A tak duże przetasowania w obu zespołach sugerują, że nie dzieje się tam najlepiej, bo przecież gdyby było dobrze, gdyby była stabilizacja, gdyby była pewność wyniku, nie byłyby potrzebne takie zmiany w tym okresie tuż przed wielką rewolucją. Jeżeli chodzi o Alpine, ciekawe, ale nieoficjalne informacje, podchodźcie do tego z dystansem. Zespół ten nowy samochód zaprezentuje prawdopodobnie dopiero na drugim teście w Bahrajnie. W trakcie e, przyszłego miesiąca, około osiemnastego lutego, możemy zobaczyć prezentację zespołu na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, nowe barwy zespołu, ale na starym samochodzie. Potem na testach mają pojawić się samochody przejściowe, czy samochód przejściowy, tak zwany muł, a dopiero w Bahrajnie Alpine pokaże, co przygotowało. Czy jest to wynikiem problemów związanych z produkcją tego samochodu, czy jest to próba ukrycia ciekawych rozwiązań, które udało się wypracować w tym obszarze. Na to wszystko musimy jeszcze poczekać. O tym, czy te moje słowa znajdą potwierdzenie, przekonamy się właśnie wkrótce. Moje słowa, że w obu zespołach nie dzieje się najlepiej, o Alpine już powiedziałem, a dziesiątego lutego czeka nas pierwsza z jak na razie zapowiedzianych prezentacji i będzie to właśnie nowe dzieło inżynierów Aston Martina. Tydzień później powinniśmy zobaczyć Ferrari. Red Bull również szykuje coś ciekawego, ale dokładnej daty prezentacji na razie nie mamy. Choć te nowe konstrukcje mogą się od siebie różnić, na pewno będą się różniły, choć ten stopień swobody podobno dość mocno został zamknięty przez ten nowy regulamin techniczny, to wspólnym mianownikiem może być zmiana w układzie przedniego zawieszenia. Wstępna analiza zdjęć opublikowanych przez McLarena, tutaj Craig Scarborough troszeczkę sobie popracował z tymi zdjęciami, oraz wieści płynące cały czas szerokim strumieniem z Maranello sugerują, że ze względów aerodynamicznych, ale też z chęci obniżenia środka ciężkości, punktu ciężkości, może zostać zastosowane w przednim zawieszeniu rozwiązanie typu pull rod, czyli zerwanie z tą wieloletnią tradycją, którą do tej pory mieliśmy. To ma przede wszystkim ustabilizować przepływ powietrza przy tych otwarciach podłogi, przy tych otwarciach kanałów, które będą biegły pod podłogą. Dzięki temu ten cały układ aerodynamiczny będzie pracował zdecydowanie bardziej stabilnie. W przypadku Ferrari ponownie mówi się o bardzo agresywnej konstrukcji nosa, czyli w tym obszarze mamy duże koła, mamy nos, mamy nowe zawieszenie i właśnie za tym elementem, za tymi elementami, za tą linią znajdują się te wloty, więc tutaj zespoły będą szukały jak najbardziej wydajnych rozwiązań. No i Ferrari ma iść bardzo ekstremalnie, ale jak wiemy, Ferrari czasami popychając siebie i swoje rozwiązania do ekstremu, znajduje się w ogóle w innej strefie, w innej galaktyce. Niestety nie jest to galaktyka, która gwarantuje dobre wyniki na torze. Tyle, jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się w trakcie minionego tygodnia. Tych wydarzeń na pewno było takich drobnych zdecydowanie więcej. Ja cały czas pracuję dla Was nad nowym materiałem, materiałem związanym z Hondą, materiałem obiecanym Wam i ten materiał na pewno Wam dostarczę. Natomiast w międzyczasie wydarzyło się wiele dobrych rzeczy w tym temacie. Ta praca przerodziła się w współpracę, o czym wkrótce pewnie się dowiecie. Na tym kończę dzisiejsze wydanie. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam na kolejne materiały, bo ten świat Formuły jeden, mimo że nigdy nie zasypia, to przynajmniej medialnie znowu zaczął się mocno nakręcać. Tych informacji będzie coraz więcej, a ja postaram się je Wam przekazywać w takiej prostej, zwięzłej i myślę, że ciekawej formie. Tyle na dzisiaj. Dziękuję i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.